Zaległy mecz trzeciej kolejki P K O B P Ekstraklasy. Pogoń Szczecin mierzy się ze Śląskiem Wrocław. Portowcy po dwóch kolejnych porażkach, Śląsk po dwóch zwycięstwach. Schwarz gra piłkę na prawą stronę do Konczkowskiego i biegnie w pole karne, a tutaj jest Erik Exposito. Exposito, świetne zagranie w pole karne, jeszcze odbija to obrońca i jest Petr Schwarz, ten, który zaczął tę akcję. Też tę akcję kończy. jeden do zera dla Śląska w dwudziestej pierwszej minucie. Fantastyczna akcja, trochę szczęścia, no i ostatecznie wielka radość przyjezdnych. Petr Schwarz otwiera wynik tego spotkania, Jacek Magiera może świętować. Gospodarze ruszają jednak do odrabiania strat. Kamil Grosicki, Grosicki przed pole karne, uderzenie tuż obok słupka. Aleks Gorgoń pomylił się minimalnie, a teraz Wahan Biczachczjan z rzutu wolnego i świetna interwencja Rafała Leszczyńskiego. Do przerwy Śląsk prowadzi jeden do zera. Po przerwie Pogoń coraz groźniejsza, Koulouris główką nad poprzeczką. Niewiele zabrakło, a to już Samiec Talar zagrywa do Matiasa Nauela. Nauel sam na sam z Klebaniukiem. Bartosz Klebaniuk czy fauluje? Nie, sędzia uznaje, że Nauel próbował wymusić rzut karny i kara go żółtą kartką, ale okazuje się, że w ogóle Nauel był w tej sytuacji na spalonym, więc żółtej kartki nie ma, rzutu karnego tym bardziej. Natomiast to już znakomita akcja Pogoni Szczecin i piękny gol szesnastoletniego Adriana Przyborka, ale gol nieuznany, bo Kamil Grosicki chwilę wcześniej faulował Patryka Szwedzika. Nie ma bramki dla Pogoni. Śląsk cały czas prowadzi, a Exposito zagrywa świetną prostopadłą piłkę do Piotra Samca-Talara. Talar z Lonczarem. Talar trafia do siatki. Puszcza ten strzał po krótkim rogu. Bartosz Klebaniuk wygrywa Piotr Samiec-Talar ten pojedynek i z Lonczarem, i z Klebaniukiem. Śląsk w osiemdziesiątej piątej minucie podwyższa na dwa do zera i wygrywa trzeci mecz z rzędu. Dzięki temu Śląsk awansuje na trzecią pozycję w tabeli Ekstraklasy. Pogoń z trzecią kolejną porażką i to bez strzelonego gola. Pogoń Szczecin, Śląsk Wrocław zero dwa. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.